Tygodniowe koło losu kręci się każdego dnia. Usiądź i sprawdź, jaką kartę ci da. Usiądź i sprawdź, jaką kartę ci da.
Zapraszam wszystkich na tygodniowe koło losu na czas od szesnastego do dwudziestego drugiego grudnia. Dla nas wszystkich wylosowałem anielską liczbę szczęścia i tym razem wyjątkowo chciały wyjść dwie liczby. Pierwsza pięćdziesiąt pięć to okres pożegnania starego, przywitania nowego. Przyjmij te zmiany z radością, gdyż są one zalążkiem nowych błogosławieństw. I kolejna liczba szczęścia na ten tydzień dla nas to sto dwanaście. Wiara oraz optymizm to dwa czynniki, które otwierają drzwi do wszystkich Twoich pragnień. Jako że Słońce wciąż, e, znajduje się w zodiakalnym Strzelcu, oczywiście rozpoczniemy od naszych drogich Strzelców. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym Strzelcom. Drogie Strzelce, dla Was śmierć. Śmierć, transformacja, nowe początki, odrodzenie. Odrodzenie na poziomie mentalnym, odrodzenie na poziomie tak naprawdę każdym z możliwych. To również przebudzenie się do życia, kiedy zbyt długo trwał jakiś marazm. E, chociaż myślę, że w przypadku strzelców to mało, mało możliwe, no ale również tak może się zdarzyć jak najbardziej. Mm, ta transformacja obejmie Was i wasze cykle w najbliższych sześciu miesiącach. sześć do ośmiu miesięcy to jest czas, który się bardzo mocno zarysowuje. Generalnie ten tydzień, jako że właśnie wchodzicie w energię transformującą, może wreszcie pootwierać Wam te drzwi, które były pozamykane. Mm, oczyszczą się Wasze relacje z innymi, bo odpadają, y, śmiercią naturalną, e, te relacje, które już po prostu Wam nie służą. I generalnie, e, tutaj też możecie nawiązywać nowe relacje, wchodzić do, w nowe zobowiązania, nowe obowiązki, nowe prace podejmować, e, ale to wszystko będzie się odbywało na kanwie Waszego rozwoju i Waszej transformacji.
Drogie koziorożce, a co u Was i co dla Was w tym tygodniu? Ósemka kielichów. Odejście, odejście od toksycznej, odejście od przytłaczającej emocji, przytłaczającej relacji, od czegoś, co zbyt długo nie dawało Wam spokoju. Jako że jest to karta brama, to będą to pożegnania, które pozwolą Wam odetchnąć z ulgą. Aż sam miałem ochotę teraz w tym momencie westchnąć. Więc, drogie koziorożce, nie obawiajcie się odchodzenia od kogoś, czegoś, co zdecydowanie Wam nie służy. Nie obawiajcie się tego, że mm, świat się Wam zawali. Nie zawali, wręcz przeciwnie. Robicie to dla samych siebie. To jest też trochę, trochę taki rodzaj wycofywania się ze świata paskudnych emocji, ze świata takich zatrutych emocji. Robicie sobie porządki, żeby oczyścić serce i głowę na, na coś lepszego. A to lepsze nadejdzie. W przypadku pozostałych kwestii pozarelacyjnych to też możecie się odważyć, żeby na przykład już nie słuchać szefa, który was tutaj w jakiś sposób tłamsi, czy w pracy, czy na przykład nie pozwolicie sobie już na mobbing. Tutaj widzę dużo odważnych decyzji ze strony koziorożców w tym, w tym tygodniu, więc oczywiście trzymam za Was kciuki i róbcie wszystko dla Waszego najwyższego dobra. Drogie wodniki, a co dla Was? Czwórka mieczy. Wodniki odpoczywają, czy też odpoczywać powinny. Może się pojawiać większa niż zwykle potrzeba snu. Możecie być bardziej wycofani, wycofane w tym tygodniu, więc energia zupełnie, zupełnie taka nie wasza, mimo że mieczowa. Cóż więcej, dobrze byłoby złapać dystans, chwilę oddechu, może też pozwolić sobie po prostu na chwilową zmianę otoczenia, środowiska. Niech to będzie nawet na jeden dzień, niech to będą dwa dni, weekend, cokolwiek. W każdym razie potrzebujecie tego odpoczynku, macie rozładowane baterie, więc jeżeli wcześniej za bardzo szalałyście, drogie wodniki, to teraz organizm może dam, wam dać się we znaki. Więc pamiętajcie o tym, jak bardzo ważny jest odpowiedni balans, bo inaczej też niektóre wodniki mogą po prostu w jakiś sposób doświadczać rachunku i efektu tego w postaci na przykład przeziębienia. Drogie ryby, co dla Was w tym nowym tygodniu? Sprawiedliwość. Sprawiedliwości stanie się zadość. Jeżeli oczekiwaliście, oczekiwałyście na jakiś werdykt, na jakieś rozstrzygnięcie, na decyzję administracyjną, na odpowiedź na wasze zażalenie, na waszą reklamację, to w tym tygodniu zdecydowanie będą napływały do was wiadomości zwrotne. I te wiadomości będą e, oczywiście pozytywne, zwłaszcza jeżeli wcześniej borykaliście się bądź borykałyście się, drogie ryby, z jakąś formą niesprawiedliwości, odrzucenia, brania na siebie nie własnej, nie swojej odpowiedzialności, no to teraz właśnie to wszystko do Was odpowiednio wróci z nawiązką dla niektórych, więc tutaj jeżeli macie jakieś sprawy związane z finansami, czy też z uzyskiwaniem własnych dóbr, to tutaj karta sprawiedliwości pokazuje, że będzie to z nawiązką. To również sprawiedliwe traktowanie siebie, więc drogie ryby, wreszcie może też taki komunikat zwrotny, żebyście bardziej sprawiedliwe były dla siebie, nie tylko dla innych, ale właśnie przede wszystkim dla siebie i traktowały się bardziej łagodnie. Drogie byki, yy, przepraszam, barany, <laughs> się zapędziłem, yy, w kozi róg, <laughs> drogie barany, co, co, co dla Was w tym tygodniu? Siódemka kielichów. Barany będą dyziomarzycielskie, barany będą gdzieś odpływały hen, hen daleko. E, oczywiście nie ma w tym nic złego, nawet bym powiedział, że to dobry czas na rozmaitego rodzaju weny twórcze, e, pisanie, tworzenie, malowanie i tylko co tam jeszcze lubicie, ale na pewno będzie towarzyszyła Wam jakaś forma dekoncentracji w tym tygodniu wybitnie, nie będziecie miały głowy do niczego, co przyziemne, wręcz przeciwnie, będziecie za wszelką cenę uciekały od tego, co jest konkretne, powtarzalne, co wpisuje się w rutynę życia, więc tutaj istnieje ryzyko, że możecie gdzieś paść też ofiarą nieporozumień i konfliktów na li-, związanych z tym, że po prostu nie będziecie w stanie się odpowiednio skoncentrować. Więc drogie, drogie barany, radziłbym jakieś witaminki przy okazji, uzupełnić też jakieś niedobory i też pozwolić sobie wygospodarować najsensowniej jakąś godzinkę, dwie na własne przyjemności, żebyście mieli tylko wtedy czas dla siebie i miały, ale nie kosztem waszych obowiązków. Drogie byki, co u was w tym tygodniu? Dziewiątka buław. Dziewiątka buław pokazuje taki rodzaj zamieszania energetycznego i sytuacyjnego również. Możecie mieć problem z tym, żeby nadążać za rzeczywistością taka, jaka jest. No i też możecie dostawać niestety pstryczka w nos, jeżeli chodzi o wasze plany, kalendarze, różne ambitne założenia, bo przy dziewiątce buław to jest taki kołyszący się na wichrze statek, którym, nad którym trzeba zapanować, ale spokojnie, mimo że możecie czuć się zmęczone i zmęczeni tą, takimi sytuacjami i też troszeczkę w jakimś stopniu oczywiście poirytowani, poirytowane, to spokojnie, drogi byku, dasz radę, to nie, te sztormy takie tymczasowe w żaden sposób nie zaburzą twojego kursu, że tak ładnie to ujmę.
Odłóżcie lepiej jakieś ambitne tematy, jakieś sprawy, które wymagają większego poświęcenia na inny czas. To też jest no, ostatni tydzień przed świętami, więc wiadomo, że siłą rzeczy gdzieś to takie wewnętrzne nakręcanie się może nam wszystkim w mniejszym bądź większym stopniu towarzyszyć, więc zdecydowanie nie planujcie na ten czas niczego istotnego. Zresztą jak to przy dziewiątkach bywa, lepiej pokończyć, pozamykać niż porozpoczynać nowe, bo to nie jest po prostu na to czas. Drogi bliźniaku, co u ciebie i co dla ciebie? Trójka buław. No cóż, jesteśmy w czasie jeszcze oddziałującej na nas pełni w znaku właśnie bliźniąt, więc bliźnięta jak najbardziej tutaj brylują. Trójka buław, karta brama, karta, która mówi o nowych horyzontach, nowych możliwościach. Możliwościach czasami znikąd, podpowiada mi też tutaj intuicja, więc będziecie bardzo hojnie obdarowywany, drogie bliźnięta, przez los, ale przede wszystkim nie chodzi tu o prezenty czy o materię jako taką, ale o możliwości, o nowe sytuacje, o, o coś, czego wcześniej nie było, o jakieś propozycje, których być może od wielu, wielu miesięcy nie było, na które bardzo liczyliście, liczyłyście. Trójka buław też mówi o tym, że wreszcie z odwagą realizujecie coś, co wcześniej demonizowaliście, co uważaliście za trudne, niemożliwe. Przekraczacie różne horyzonty i przede wszystkim wzrastacie. To widać ten wasz ten wzrost, który zdecydowanie będzie procentował na wasze najbliższe pięć lat. No to jest spora, spora przestrzeń czasowa, tak mi podpowiada intuicja. Dla osób, które szukają pracy w tym tygodniu, podjęcie decydującej, ważnej dla was pracy, nowego wyzwania, które będzie dla was twórcze i płodne. To również takie poczucie synchronizacji z czasem, ze światem, z ludźmi, ze środowiskiem, więc naprawdę bardzo dobry tydzień. Uważam, że chyba póki co, przynajmniej dla Was najlepszy z tych wszystkich czytań na ten tydzień. Drogi raku, a co dla Ciebie w tym tygodniu? Głupiec, głupiec, karta zerowa, arkana wielkie, radość, optymizm dziecka, nowy początek, nowe szanse, zmiana perspektywy, przede wszystkim zaprzestanie przeżywania tak życia na serio i brania wszystkiego na, na poważnie. Przypomnienie sobie o tym, jak ważne jest ukołysanie i ukochanie i polubienie tego wewnętrznego dziecka, które jest w was i w nas wszystkich zresztą. Nowe początki, nowe szanse, karta zerowa, czyli życie od nowa, życie z czystą kartą. Dobra wiadomość, zwłaszcza dla tych, którzy gdzieś się mogli zaplątać w różnych kolejnach życia. Myślę, że mm, warto będzie myśleć o tym, co w ogóle byście chcieli, chciały nowego zainaugurować w swoim życiu. Czy może jakąś relację, czy może nowe wyzwania zawodowe, a może byście zapisali się na kurs, a może niektóre raczki będą tańczyły salsę, e, może niektóre raczki nauczą się jeździć samochodem, może zdecydują się na skok ze spadochronem. No tak naprawdę tu wszystko, absolutnie wszystko w karcie zerowej, w karcie głupca, wszystko jest możliwe i przede wszystkim niezależnie od tego, czy byłaby to wielka sprawa, czy jakiś drobiazg, będzie Wam to sprawiało autentyczną radość, taką radość, jaką właśnie wyrażają dzieci. Drogi lwie, a co u Ciebie w tym tygodniu? Szóstka mieczy. Karta brama, karta, która mówi o ważnych wydarzeniach, które będą miały miejsce podczas wyjazdów. Różnych wyjazdów, podróży małych i dużych, ale ja bym powiedział, że bardziej dużych, bo jednak szóstce mieczy często przypisuje się właśnie podróże natury zagranicznej. Przede wszystkim dobry czas na przeprowadzki, na to, żeby odważyć się sięgać po nowe światy. Dla lwów, które mają w tym tygodniu zaplanowaną jakąś podróż, może już taką właśnie na święta, bardzo dobry czas, bardzo dobra podróż. Dla niektórych też możliwość znalezienia jakiejś oferty last minute, takiej na szybko, takiej, która gdzieś tam będzie bardzo limitowana, ale w ten sposób macie szansę na, na jakiś wyjazd, który będzie waszym świątecznym, okołoświątecznym, dosłownie za grosze. Zdacie sobie sprawę w tym tygodniu, jak ważne są podróże i jak wiele można z nich wyciągnąć. I przekraczanie granic też tych własnych w tej karcie się pokazuje. Oczywiście mówimy o takim zdrowym przekraczaniu, takim świadomym, takim, który, którego wy sobie życzycie, bądź, jest, bądź po prostu wiecie, że wynika on ze zdrowych pobudek. Także bardzo ważny czas, czas, który właśnie swoje konsekwencje dla was będzie miał. Wydarzenia tygodnia, tego tygodnia będą miały konsekwencje przez najbliższych kilka miesięcy, dla niektórych lwów nawet lat. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym pannom. Gwiazda. Droga panno, marzenia się spełnia, więc czas, żebyś je zaczęła spełniać. Oczywiście gwiazda nie mówi o tym, że ta gwiazdka pojawia się z nieba i sama, sama do ciebie szybuje w twoje łapki. Nie, nie, nie. Ale yy, gwiazda mówi jedno. Marzysz o czymś? Rób to.
Jeżeli przez dłuższy czas było twoim marzeniem napisanie książki, pisz. Gwiazda sugeruje, że dostaniemy, jeśli będziemy po prostu chcieli, chciały ten wysiłek odpowiedni podjąć. Dla osób, które będą poznawały kogoś, jest szansa na poznanie kogoś ze snów, kogoś trochę wymarzonego, upragnionego, kogoś, kto może był afirmowany. Dla osób, które szukają pracy bądź chciałyby ją zmienić, to tutaj pokazuje się możliwość znalezienia takiej pracy, która jest, zahacza o rewiry waszych marzeń, a zarazem jest czymś, co wynika z waszej pasji, z waszego serca, zaangażowania i będzie wam sprawiała dużo radości. Właśnie tej radości z pewnością będzie więcej niż zwykle w tym tygodniu, ale przede wszystkim motto jest takie: chcesz mieć marzenia i je spełniać, droga panno, zacznij coś w tym kierunku działać, bo gwiazdka z nieba sama nie spadnie. Drogie skorpiony, a co dla was i co u was w tym tygodniu? Dziesiątka kielichów. E, przepraszam, e, droga wago, <laughs> dziesiątka kielichów. Już, już o skorpionie myślałem. <laughs> Droga wago, dziesiątka kielichów, karta rodzinnego szczęścia, karta pełni, karta zadowolenia, karta odnalezienia się też po trudach różnych sytuacji. Dla niektórych wag również wyjście z okresu depresyjnego, z jakiegoś trudnego położenia, ale przede wszystkim to są bardzo dobre wiadomości rodzinne. Możecie też być zaproszeni przez kogoś, kogo dawno nie widzieliście, nie widziałyście. Ciąże pokazują się również, zaproszenia na chrzciny, wesela, wszystkie okoliczności rodzinne, które sprawiają radość i są i powinny być świętowane właśnie pokoleniowo. Dla Was samych to też szczęśliwy czas, jeżeli chodzi o pracę. Też możecie jak najbardziej znaleźć w tym tygodniu albo być zaproszeni na rozmowę w kwestii pracy, która jest bliska Waszemu sercu. I ja bym powiedział, że to taka praca dosłownie związana z, z pracą z drugim człowiekiem, z, wymagająca empatii, uczucia, współczucia, więc zwłaszcza takie prace będą w tym tygodniu premiowane od psychologów po terapeutów, fizjoterapeutów i tak dalej, i tak dalej. I cóż, droga, drogi, <laughs> droga wago, ciesz się życiem i ciesz się z tego, co masz, bo to, co masz, jest twoją pełnią. I zostały nam przywołane zbyt wcześnie przeze mnie zodiakalne skorpiony. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym skorpionom. Trójka kielichów. O, skorpiony będą świętowały, świętowały w gronie swoich bliskich, e, swoich przyjaciół, o swojej paczce. E, wino i pianino z pewnością.
I zobaczcie to w takim czasie przedświątecznym, gdzie reszta osób będzie biegać po sklepach zapewne, zajmować się przygotowaniami, a wy będziecie w najlepsze świętować, bawić się, odpoczywać, relaksować i bardzo dobrze. Należy wam się, zwłaszcza mówię to do tych skorpionów, które ostatni czas miały pod górkę, za dużo się działo w ich życiu i też były obciążone rozmaitymi bagażami. Dobry czas na mm, świętowanie jak najbardziej, na wyciągnięcie swoich przyjaciół gdzieś na, na właśnie różnego rodzaju imprezy, małe i duże, a, ale też przyjemności, które mogą zakończyć się nietypowymi doświadczeniami natury seksualnej, jak najbardziej też się tutaj pokazują. Generalnie ten tydzień będzie sprzyjał świętowaniu, dobrym emocjom, e, towarzyskości drugiemu człowiekowi, e, więc raczej się na tym skoncentrujcie, e, bo e, sprawy bardziej materialne nie będą Wam w tym tygodniu za bardzo z Wami korelowały, synchronizowały, więc po prostu skoncentrujcie się na towarzystwie, na tym, jak ważny jest drugi człowiek i jaką radość wnosi do Waszego życia, do Waszego serca. Kochani, to były wszystkie znaki zodiaku. Dziękuję za wysłuchanie tego czytania i oczywiście czas na przesłanie dla naszych solenizantów. Kochani solenizanci, wylosowałem dla Was kartę, która nosi nazwę Synchroniczność. W naszym niezwykłym wszechświecie nie istnieje coś takiego jak przypadek. Zbiegi okoliczności i tak zwane przypadki są starannie planowane przez wspomagające Ci anioły, byś mógł, drogi solenizancie, rozpoznać w nich działanie ducha. Ciesz się, gdy je dostrzeżesz. To wiadomość przekazywana przez anioły, by upewnić się, że jesteś na właściwej drodze. Zacznij oczekiwać i wypatrywać zdarzeń synchronicznych. Uświadom sobie, że za każdym z nich kryje się jakiś boski zamysł, więc rozważ, jaką naukę bądź wiadomość ze sobą niosą. Wydarzenia synchroniczne mają Ci także przypomnieć, że wszystko, absolutnie wszystko, wydarza się we właściwym, ustalonym przez Boga czasie. I afirmacja: wszystko zdarza się we właściwym czasie. I kochani, tak jak to przesłanie zabrzmiało, we właściwym czasie tygodniowe koło losu również przed Wami, a póki co zapraszam wszystkich do wysłuchania tego, co już jest. Dziękuję za Waszą obecność i oczywiście śledźcie nasze kolejne edycje tygodniowego koła losu.